Witam wszystkich przed odbiornikami. W dzisiejszym odcinku pokażę wam dwa moje ulubione śniadania w Warszawie. Pierwsze miejsce to jest Lubaszka, piekarnia, w której też można zjeść pyszne śniadanie. Jest kolejka dosyć mała, bo tutaj zazwyczaj to ludzie jeszcze na zewnątrz czekają. Dzisiaj się w miarę udało. Najlepsze jest to, że ja bywam tu często. Są tu takie kłótnie starszych osób. Ja byłam pierwsza, ja byłam przed panem. I się tu, wiesz, biją o te ciastka, nie? Ty chcesz tu zjeść śniadanko? Nie. Nie masz ochoty na pyszne śniadanie?
Może coś małego. Lubię, są takie bułki czosnkowe. Jadłeś bułki czosnkowe tutaj? To nie jest jako śniadanie, to jest po prostu bułka.
Pieczywo? Nie, nie jadłem takiej bułki.
Tak. Ja chcę taką bułkę tylko.
Myślałem, że zrobimy test wszystkich śniadań. Wezmę moje ulubione śniadanie, tak żeby po prostu pokazać wam, co je wojek na mieście.
Potwierdzam, można się tu utuszyć.
Tylko że ja mam tu zawsze taki problem, że jak przychodzę tylko na śniadanie, to albo dodatkowo wezmę sobie kawałek pizzy, albo jakieś ciasteczko, coś tego, zawsze.
Jeszcze? Do tego energetycznego jeszcze?
Mhm, no...
Ta, ono jest spore.
Upycham dobrze. Większość z was na pewno zna te śniadania, no bo to jest dosyć popularne miejsce i Lubaszka jest w wielu miejscach, aczkolwiek nie w każdej jest śniadanie. Uważam, że jeśli chodzi o taką domową pizzę, to ta jest naprawdę bardzo dobra.
Bardzo dobra, ja ją lubię, no.
Bardzo dobra, no.
Ta salama jest naprawdę grzechu warta.
Ja chyba najczęściej biorę hawajską. Ja jestem z tych, którzy tolerują hawajską.
No. Ja też lubię.
I lubię tego ananasika po prostu, który dodaje słodycz.
Ja uwielbiam tego palucha z boczkiem. On jest naprawdę top. Jadłeś go?
Nie.
Bardzo dobry, tylko mega tłusty, wiesz, dużo sera, dużo boczku, ale kozaczek.
Mhm.
No. A gdzie są moje bułeczki czosnkowe? Nie widzę ich. Ona jest taka, że później cały dzień czujesz w zębach posmak tego czosnku i sera.
Aż taki intensywny jest?
No mega, mega. Te paluchy to mistrzostwo świata jest.
Ja poproszę śniadanie energetyczne. Paluch czosnkowy, coś takiego?
Bułka, bułka.
Bułka, bułka.
Jest tam, taka okrągła, jest tam. Taka, taka.
Tak, tak, to tą bułkę. Tutaj jest taka antresola na górze. Zawsze te miejsca są zajęte, więc ciekawe, czy dzisiaj coś nam się uda wywalczyć. Już widzę, że jest bardzo dużo ludzi. Po złożeniu zamówienia dostajemy numerek, który kładziemy na stoliku. No i tutaj przynoszą wprost do stolika, przy którym siedzimy, nasze zamówienie. Niestety my nie mamy gdzie usiąść. Śniadania podawane są tu bardzo szybko. Moim wyborem zazwyczaj jest śniadanie energetyczne, w którym mamy dwie frankfurterki, dwa jajka sadzone, boczek, jakąś tam sałatkę i smażone pieczarki. Najbardziej mi tutaj smakuje w ogóle ten dressing na tej, na tej sałatce.
Do sałatki.
No. Do tego zestawu dostajemy szklankę świeżo wyciskanego soku oraz dwie bułki, no i takie masełko malutkie. Za takie śniadanie trzeba zapłacić dziewiętnaście pięćdziesiąt. Tanio, no.
Tanio, tanio.
Super dużo rzeczy tu jest, nie? I sok, i, i dwie bułki, i to, i tamto. To śniadanie spożywam w różnoraki sposób. Często na przykład robię sobie z tego wszystkiego, co tutaj jest, kanapkę. Czyli rozkrajam bułkę, smaruję ją masłem. No i tutaj wiecie, kroję sobie jajko, wrzucam jajko do środka. O, pyk. Trochę tej sałatki tu wrzucam. Bociusia, kanapecka z jajkiem sadzonym, bocusiem i sałatą.
Przegryzacie sobie frankfurterkę, do tego zagryzacie podsmażaną pieczarką i już wiecie, że wasz dzień będzie piękny. Zawsze zaczynam od tej bułki z ziarnami, bo tamta jest taka, ja nie lubię takich białych kajzerek, jeszcze ona jest taka zazwyczaj, słyszycie jaka?
Nie, no biała najlepsza.
Ja uwielbiam właśnie jakieś takie z ziarenkiem, coś tego. Macie też regał z książkami, możecie sobie poczytać. Ja uwielbiam czytać książki. W tygodniu przynajmniej czytam ze dwie. Uwierzył w to ktoś?
Powiedz to jeszcze raz. Ty czytasz książki?
Czytam bardzo dużo książek, przynajmniej dwie w tygodniu łykam śmiało.
Na pewno. Kiedy ty to robisz? Chyba w nocy.
Tak, dlatego jestem codziennie taki niewyspany. Na przykład wczoraj montowałem. To jeszcze tak sobie mówię, druga dopiero.
No, książki.
Dobra, to jeszcze wezmę książkę, przeczytam parę stron. Człowieku, rano się budzę, książka tutaj, na klatce piersiowej. Mówię, co się stało? Przeczytałem tylko kilka stron niestety i zasnąłem w trakcie, więc nawet nie wiem kiedy. To jest moje ulubione śniadanie, a ciekawe jakie jest wasze ulubione śniadanie. Masz ochotę?
Ja sobie bułeczkę zaraz zjem. Ja mam tu bułeczkę swoją. To jest bułeczka czosnkowa. Bardzo dobra, bardzo esencjonalna. Ja to sobie ją na dworzu zjem. Tak wygląda bułeczka. No to jest mój ulubiony przysmak chyba. Zaraz po paluchu z boczkiem. Ona jest tłusta dosyć taka. Czujesz, na palcach zostaje, nie?
Mhm.
Ona jest, wiesz, porządna. Utuszona elegancko.
Idziemy do samochodu i jedziemy w drugie miejsce. Jest dzisiaj w sumie ciepło. Ciekawe, czy mają stoliki na zewnątrz. Usiadłbyś na zewnątrz? Cappuccino jakieś wypił?
Usiadł, usiadł.
Wy w tym czasie, zanim my się przetransportujemy, możecie zasubskrybować ten kanał. Myję go co dwa dni i on jest taki zakurzony. Czy ty widzisz, jak wygląda tutaj miejsce dla pasażera?
No widzę, widzę, no.
No.
Ale wiesz, niektórzy ludzie pracują i nie mają czasu, nie?
Jedziemy w kolejne miejsce, bułkę przez bibułkę.
Ostre! Karnawał!
Nie ma żadnego karnawału, wariacie. Widziałem, że wielu z was spodobała się moja zawieszka. Dostałem ją po prostu od Januszka. No i tak sobie wisi. To w ogóle... To chyba nigdy w ogóle nie pachniało.
Czy my naprawdę będziemy stać w tej kolejce, wariacie?
Mam nadzieję, że nas rozpoznają i wpuszczą nas wcześniej. <laughs> Nie korzystamy z takich udogodnień. Liczyłem na to, że będą stoliki już na zewnątrz. No witam. Jesteśmy w lokalu. Tak naprawdę weszliśmy przed wszystkich przed kolejkę i powiemy, że jesteśmy pierwsi. Czy mogę przed kolejką jakby zamówić na wynos sobie jakieś śniadanie?
Na wynos? Tak.
No tutaj nie usiądziemy, bo kolejka jest dosyć spora. Stracilibyśmy wiele czasu.
Dawaj coś na słodko, ja bym wziął.
Na, na słodką?
No może. To jest na słodko ciekawego.
Pancake'i może.
O, no.
Ale karta jest obszerna. Fajna informacja znajduje się tutaj na górze, ponieważ przez cały dzień macie kieliszek Prosecco za siedem złotych. Myślę, że warto tutaj bez samochodu się pojawić. Coś jeszcze bym wziął, bo ja tak lubię dużo tych rzeczy zamówić, ale no...
Dawaj croissancika mi jakiegoś weź. O, byś mi mógł wziąć tego maślanego zwykłego.
Zwykły maślany, dobra.
Najlepszy jest zwykły, no.
Croissant się mówi? Cro...
Croissant.
Croissant?
To się mówi croissant.
Croissant? Croissant?
Croissant. <laughs> Tego rogalicka, tego rogalicka.
Croissant? Poproszę pancake'i, rogaliczka maślanego. Może jeszcze drugiego rogaliczka z maliną.
Wyglądasz jak Rick Ross jakiś, człowieku.
O.
<laughs>
Złożyłem zamówienie na wynos, czas oczekiwania to jakieś piętnaście dwadzieścia minut. Fajnie, że dzisiaj jest taka pogoda, bo jak byłoby zimno, to ciężko by się czekało. O cenach porozmawiamy sobie zaraz, chociaż możemy teraz, bo czemu nie? Za pancake'i zapłaciłem dwadzieścia sześć złotych, za oba rogale po siedem złotych. Czyli za wszystko, za trzy pozycje zapłaciłem czterdzieści złotych. To, co zauważyłem, to to, że nie ma w ogóle doliczonego kosztu za jakiekolwiek opakowanie na wynos. Teraz już jest to raczej standardem. Czy, czy te pancake'i będą dobre?
Zarapuj coś.
O, ale dobre.
Zarapuj coś. Ty ogółem wiesz coś na temat jakby ptaków? Bo tutaj widzę, że sobie uwiły takie gniazdecko. Myślisz, że to jaki ptak to zrobił?
Wróbelek. Odebrałem zamówienie. Jeden rogal, dwa rogale, takie sosy, sztućce oraz serwetki oraz tak zwana wisienka na torcie, jak to mówią. Otwieramy od razu. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Sosy.
Czosnkowy? Miesany wziąłeś? Miesany, miesany.
Miesany. Ta Polska w ruinie przejedzie. Zobacz, co jedzie, człowieku.
Drip, drip, o to chodzi.
Czyli tak powinien smakować idealny pancake.
Nie jest za jasne?
Naprawdę pyszne są te naleśniki, więc zalejmy je odpowiednią ilością sosu.
Tego samego daj.
Jeszcze jednak nie, misia muszę nakarmić.
Taki suchy się wydaje być trochę.
No to zobacz.
Ale puszysty, jak taka chmurka.
Mhm.
Bardzo dobre. Szczerze, najlepszy pancake jaki jadłem.
Ja właśnie robiłem kiedyś w domu, ale to nie tak smakowało.
Ja to pancake'i tylko na all inclusive w jakimś Egipcie czy w Turcji jadłem. Tak to w ogóle nigdy nie wybieram tego. Ale no, bardzo dobre, bym, bym jadł, bym jadł. A to gruszka? Mam na, na gruszkę mam takie ten, że mnie później podniebienie swędzi bardzo. Chyba uczulenie to jest. Ale mięciutkie, zajebiste są, naprawdę.
Tylko rogala chciał, przypomnijmy.
Ale nie ciągnie się jakoś ten sos. Mmm, idealne, naprawdę.
Z takiego kubeczka ile byście wlali sosu? Ile ty byś wlał?
Cały, cały.
Dokładnie tak. Tej śmietanki raczej nie będę używał, bo mi to nie pasuje tutaj.
No jak nie pasuje?
No, taka śmietanka?
No ja bym wszystko wlał.
Boże, jaka dobra.
Mhm, taka jak lody rozpuszczone pewnie.
Mhm, dokładnie taka. Fajnie, bo są tutaj te owoce. Ten syrop klonowy niesamowicie podbija smak. Tam jedzą ludzie, my mamy dużo lepiej. Świeci słoneczko, świeże powietrze, pyszne naleśniki. Dobra, jedźmy z pełną profanacją tego.
Ale to się tak je.
Takie zalane ostro?
No jasne. To amerykańskie chyba jest, nie?
Ja nigdy w Ameryce nie byłem, to jest ten problem.
Teraz możesz się przenieść do Ameryki właśnie.
To ja zrobię tak, nie będziecie tego widzieć, bo mam okulary. Spróbuję tego naleśnika z zamkniętymi oczami i spróbuję poczuć miejsce, w którym jestem. Venice Beach, palmy, siłownia w plenerze.
Ale ty gdzieś obok tej siłowni stoisz, nie?
Tak, tak, ja się tylko przyglądam.
Z hot dogiem. <laughs>
Skatepark, szum fal. A nie, jestem w centrum Warszawy, człowieku.
Ups, ups.
Naprawdę niesamowite. Tak jak wszystkie dania wytrawne tutaj są pyszne, tak ten deserek też.
Tutaj trzeba powiedzieć, że oni robią swój bardzo dobry chleb, taki ciemny. Jak ja nie lubię chleba ciemnego, to ten tutaj jest aż taki aż czarny, z tego co pamiętam, i naprawdę był przepyszny, bardzo mi smakował.
Mhm.
Croissant, croissant.
Nie wiem, jak to się poprawnie mówi nadal.
Rogalicek.
Rogalicek, ale to nie jest maślany.
To jest malina, ale też możesz go próbować, bo ja tak...
Ja to lubię zwykłe, ja wszystko lubię zwykłe, serio. Im zwyklejsze, tym lepsze. Tu ma być, on ma być po prostu mięciutki, taki lekko ciągnący, wiesz, wilgotny w środku, no i ma być, ma być czuć bardzo dużo masła.
Maślany taki.
Oj, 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 oj. siedem złotych kosztował.
siedem złotych, no.
Na luzie. Idealny, naprawdę. Chyba najlepszy ogólnie w życiu. Do tej pory to się zajadałem jakimiś takimi, wiesz, w Biedronce i w Lidlu są takie croissanciki. No ale ten, level wyżej, naprawdę. Mm. Pyszne, proste, idealne. Chciałeś spróbować?
Nie, ja tego z maliną spróbuję.
Aha. Na luzie pięć kładziesz na stół, siadasz sobie normalnie, wygodnie. Kawka, kawka do tego. Albo nie, kakałko. Dobra, dawaj tą malinę też, tylko gryza wezmę. Też mięciutki jest.
Malina jest jeszcze w środku, człowieku.
No tak, bardzo dobre.
Ja myślałem, że ta malina to tylko ta z zewnątrz tutaj jest jakaś.
To jest cukier.
To jest cukier jakiś różowy.
Cukier barwiony, no. Dobry, ale wybrałbym zwykłego. Zwykły to jest po prostu, czujesz to, to jakby no... Ja uwielbiam prostotę, po prostu.
Ja uwielbiam malinowe rzeczy w ogóle. Maliny, jagody to są chyba dwa moje ulubione owoce. Uciekam. Nie dam mu więcej. Zapomniałem o tych pysznych pancake'ach, zobaczcie.
Tak zalane jeszcze lepsze. Ale przesadziłeś z tym sosem. Przegiąłeś, przegiąłeś, oj, przegiąłeś, chyba już nie będziesz tego jadł.
I tym słodkim akcentem, widzowie, żegnam się dzisiaj z wami. Do zobaczenia. Wpadnijcie na mojego Instagrama, zostawcie subskrypcję, no i jakiś komentarz pod tym filmem.